Ten hotel w Turcji musisz poznać. Sunis Elita Beach Resort to pięciogwiazdkowy resort położony w spokojnej, zielonej okolicy Kızılot, tuż przy szerokiej, piaszczystej plaży. Jest otoczony palmami i bujną roślinnością, oferując gościom idealne warunki do wypoczynku. Hotel polecany dla rodzin z dziećmi. Już od pierwszych chwil czuć tu wakacyjny luz i atmosferę beztroski. Największym atutem resortu jest rozbudowany kompleks basenowy z dużym basenem głównym, brodzikami dla dzieci oraz zjeżdżalniami wodnymi, które przyciągają całe rodziny. Dzieci mogą korzystać z miniklubu, placu zabaw i codziennych animacji, które pozwalają im aktywnie spędzać czas, a rodzicom dają chwilę wytchnienia. Pokoje są przestronne, jasne i komfortowe z pięknymi widokami. Dla dorosłych przygotowano bogatą ofertę sportową i wellness, siłownie, korty tenisowe, sporty wodne, a także centrum spa. Hotelowa kuchnia oferuje różnorodne smaki. Od tureckich specjałów, przez dania kuchni śródziemnomorskiej, aż po klasyczne międzynarodowe propozycje. Sunis Elita Beach Resort to miejsce, w którym można naprawdę zwolnić tempo, zrelaksować się i naładować baterie. To hotel, do którego chce się wrócić. Nie tylko dla atrakcji i komfortu, ale dla tej spokojnej, wakacyjnej atmosfery, której trudno szukać gdzie indziej.